Dziś mam dla Was test jedzenia z dostawą, które zamówicie na terenie całego kraju. Będzie pastrami, będą przetwory, będzie smacznie. Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Sytuacja jest jaka jest, w restauracjach jeść nie można, więc lokale gastronomiczne muszą sobie jakoś radzić. Większość po prostu oferuje jedzenie na wynos z dostawą w obrębie kilku kilometrów albo z odbiorem własnym. Niektóre miejsca próbują jednak innych, bardziej niestandardowych możliwości i dzisiaj o jednym z takich miejsc właśnie będzie. Będzie o Klatce B, restauracji z Gdańska, która sprzedaje swoje jedzenie z dostawą, ale dostawą ogólnopolską. Na cały kraj wysyłane są zarówno przetwory, jak i zestawy D I Y do składania konkretnych dań w domowej kuchni. Wszystko jest sprytnie zapakowane, tak aby nic nam złego się nie zadziało w trakcie trwającej zazwyczaj około czterdzieści osiem godzin dostawy kurierem. Jak pewnie pamiętacie, o Klatce B i o tym pomyśle mówiłem w dwóch filmach nagranych wiosną tego roku. Dzisiaj sytuacja jest już podobna, zwłaszcza dla lokali gastronomicznych. Także do tematu wracamy. Wtedy Wam się spodobało i mam nadzieję, że teraz też Wam się spodoba, zwłaszcza że pokażemy dziś troszkę więcej, troszkę od innej strony całą działalność, bo nie zajmiemy się tylko i wyłącznie tymi zestawami D I Y, ale będą też fantastyczne przetwory. Zamawiać z dostawą do domu kurierem możecie przez stronę sklep kropka klatka b kropka p l. Z kodem maciej je przez dwa J, wyświetlę Wam się teraz na ekranie, możecie liczyć na pięć procent zniżki, a zamawiając produkty o wartości powyżej stu pięćdziesięciu złotych możecie też liczyć na darmową dostawę. Zanim jednak zdecydujecie się na zamówienie, obejrzyjcie ten film do końca. Zaczynamy od przetworów. A w ogóle to jest ze mną Sonia.
Hej.
Znacie ją. Moja żona Sonia i popróbujemy sobie wszystkiego po troszku.
Jest też alkohol.
Tak, jest też alkohol w buteleczkach. Jeden ma napisane, że jest jalapeno, drugi, że jest klatkówką, czyli nie wiadomo, a trzeci ma napisane słony karmel. Także
Ale to, są, to jest taki likier, a to jest co?
takie naleweczki, takie naleweczki.
Nalewki. Fajnie, że jest godzina dwunasta.
Po dwunastej jest można.
<laughs>
Chyba najlogiczniej byłoby zacząć od rzeczy wytrawnych.
Tak.
Więc proponuję może od razu zacząć od kimchi. To są dwa rodzaje kimchi. Kimchi czerwone i kimchi białe. Nie jest to takie...
O, ładnie daje.
Ła! Jest sfermentowane mocno. Nie jest to takie typowe kimchi, jak było na przykład w filmie o koreańskich przekąskach. Jest, podejrzewam, mniej pikantne. To wygląda w ogóle jak taka po prostu ukiszona kapusta.
O, to jest ostrzejsze dużo.
Mm. Ale jest sfermentowane.
Uuu. Uuu.
To też jest takie pikantne, ale to jest pikantne od pieprzu.
Mhm.
To jest pieprz na bank.
To jest niezłe.
Czerwone.
Lubię takie rzeczy, no. To jest takie...
Ale pachnie taką... <clears throat> Pachnie jakimś takim wędzeniem troszkę.
Tak, tak, no. Nie wiem, czy tam nie jest też wędzona papryka?
Mm, może być. O, dobre. I pikantne.
Dobre, pikantne, nie?
Daję. Wow. Mm, to mi to czerwone bardziej smakuje.
Mój. A to jest do jakiejś kanapki?
W naszym stylu. Wiesz co?
Kanapki?
<laughs>
<laughs> Jak lubicie kimchi i w ogóle takie smaki właśnie ostro, kwaśno, sfermentowane, to sztosik ten i ten. Co teraz?
Musztarda.
Łyżeczką jemy?
Tak. Jedliście kiedyś musztardę łyżeczką? Ale taka wodnista bardzo.
Bardzo wodnista, no.
Chociaż nie, nie aż tak.
Nie.
Wydaje się.
Trzeba pomieszać trochę. Widać tutaj y, ziarenka gorczycy.
Większość tych musztard do kanapek była taka słodkawa.
Mm. Jest słodkawa, no. Jest słodka.
Mmm.
Ale fajna.
No fajnie, taka miodowa musztarda typowa, ale z takimi wyraźnymi ziarenkami gorczycy. One też można, można też je przegryźć i one wtedy mają...
Tak, pstrykają normalnie te ziarenka.
Mhm.
Jest spoko.
Do mięs.
Ale właśnie spoko taka do jakiejś bułki, a nie wiem, czy na przykład jakbym jadła parówki z keczupem i musztardą, to bym chciała taką musztardę. Wolałabym chyba taką bardziej... Wiesz, o co chodzi, nie? Za to ty chyba bardzo lubisz, nie?
Tak, i myślę, że to nadaje się jak najbardziej do jakichś mięs, do wędlin, na kanapki. Jak ktoś lubi taki słodki posmak, czemu by nie? Pozostajemy przy sosach. Będzie sos barbecue bacon.
Barbecue bacon.
Czyli co? Będzie trochę wędzony, trochę taki może z posmakiem bekonu.
Powąchajmy najpierw. Wygląda jak jakiś porzeczkowy.
Tak, i trochę pachnie nawet.
No.
Być może jest porzeczka tutaj w tym.
Trochę słono.
Czuć bekon?
Mm, nie. Znaczy tak, no, trochę tak. Jest taki słonawy, nie?
Hmm, ciekawie.
Jest właśnie owocowo, słono, barbecue.
Ten sos barbecue różni się od każdego innego sosu barbecue, jaki jadłem w życiu. Chyba są tutaj te porzeczki albo jakiś podobny owoc. Też jakby trochę kakao czuję, czekolady jakieś.
No, jest taki, no, naprawdę, bardzo.
Bardzo, bardzo nieoczywisty sos barbecue.
I co, on też jest w jakiejś kanapce?
Nie wiem. To war...
Nie wiem, bo ty tam studiujesz taka, studiujesz kanapkarstwo.
A dla wielbicieli sosu barbecue jeszcze jest drugi sos. Jest to sos barbecue porter. Czyli jak piwo porter, także będzie taki troszkę pewnie...
Czyli co, jak piwo porter?
No nie mogę otworzyć.
Ojej, ale to ma mocny, mocny taki, czymś daje mocnym.
Poda?
I to nie jest porter, tylko coś innego to jest jeszcze.
Dla mnie też jakieś takie owocowe nuty. Hmm. Przedziwne.
Wygląda jak czekolada, a smakuje też tak mm, ostro, tak, znaczy tak szczypiąco. Ale czym?
O, tak kwa kwaśnie bardziej, tak?
Mhm.
Na takiej zasadzie.
Kwaśne, no. Ty nie masz opisu, co to jest dokładnie.
Może znacie. Wędzone śliwki, czarna porzeczka znów. Czyli jest to sos na bazie wędzonej śliwki, czarnej porzeczki i piwa porter bałtycki.
Bardzo intensywne jest wszystko, więc właśnie jako takie sosy do mięs, ale też w takiej ilości, żeby nie zdominowały. Z jakimś dodatkiem warzyw, to jest jakby mega podbija smak i tego nie można sobie zalać tym.
Tak, tak. No.
Chociaż znam osoby, które lubią jakiś sos bardzo i lubią zalać sobie.
To nie jest przypadek, że to nie jest duży słoik. To nie, nie jest taki wielki słoik sosu, tylko to jest taki malutki słoiczek i to powinno nam wystarczyć.
No tak.
Zaczynamy od zrobienia kanapki pastrami Polish Man in New York. W jej skład wchodzi oczywiście pastrami, do tego musztarda z pieczonym jabłkiem, kapusta kiszona z kminem rzymskim i kurkumą, cheddar oraz ogórki kiszone. Robimy. Przygotowanie tej kanapki jest banalne. Na parze grzejemy pastrami, a w międzyczasie bierzemy dwie kromki pieczywa. U mnie był to pszenno-żytni z sąsiedzkiej piekarni. Jedną z kromek smarujemy musztardą z pieczonym jabłkiem, a następnie wrzucamy na nią kapustę kiszoną. Obie kromki wrzucamy na chwilę na patelnię z tłuszczem i podsmażamy do uzyskania złocistego lub brązowo-złocistego koloru. Po chwili przekładamy na talerz i na kromkę bez dodatków dajemy masło i ser. Później wrzucamy pastrami na kromkę z kapustą, składamy obie kromki ze sobą, przecinamy na dwie połówki i prezentujemy ku uciesze wszystkich możliwych zmysłów. Jedzmy! No i zobaczmy, jak to smakuje. Chyba użyłem troszkę zbyt pulchnego, zbyt mięciutkiego chleba, zbyt świeżego. Przez to trochę trudniej będzie to się jadło. Mówiłem, że są kiszonki w postaci ogórków, ale też jest papryka. Pachnie dobrze, pachnie mięskiem. Pewnie też ta kapusta będzie mocno wyczuwalna. Mm, no smaczniutkie. Przede wszystkim mięso, na drugim planie kapusta. Całość też jest dość tłuściutka. No generalnie props. Można sobie przegryźć ogóreczkiem. Mmm, albo papryką. To papryka? Chyba tak. Zaczyna się dobrze, ale coś czuję, że kolejne kanapki, kolejne dania będą jeszcze ciekawsze.
Jeszcze dżem papryka.
To będzie słodkie czy wytrawne? No nie wiadomo, to otwórzmy.
No bardziej chyba wytrawne.
Dżem papryka, ale z takich zielonych papryczek.
No nie, to jest wytrawne na maksa.
Mmm, dobre to jest.
Nawet takie słodkawe trochę.
Tak, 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 jest trochę słodkawe. Zresztą to jest dżem, to musiał być, musi tutaj być cukier.
No chociaż ja, ja z papryką mam taki, już kiedyś to mówiłam, tak mam różnie, nie? Raz mi papryka wiedzie i gdzieś mi smakuje w jakimś daniu, ale w osiemdziesięciu procentach jakoś ta papryka mi nie pasuje i z chęcią, z chęcią bym ją wywalała zewsząd. I jakoś tutaj, nie wiem, no mocno czuć tą paprykę.
Mmm.
A za to wczoraj, jak jedliśmy te kanapki, to bardzo tam dobrze zjadłam tą paprykę.
<laughs> Bardzo dobrze to jest.
<laughs> Bardzo ładnie zjadłam.
Ale wiecie co? To jest szalenie ciekawy smak. Tak jak Sonia mówi, na pewno nie każdemu podejdzie, ale no z czymś takim też się jeszcze nie spotkałem.
Taka kwinte, też kwintesencja papryki, esencja papryki.
Esencja papryki trochę dosłodzona i zamknięta właśnie w takim dżemie.
I teraz najlepsze, czyli mamy trzy słodkie słoiczki. Jeden to jest biała czekolada, drugi to jest Nutella daktyl, pycha i trzecie to jest masło orzechowe, tak?
Tak, no to masło orzechowe nie będzie słodkie, więc może zacznijmy od tego.
Aha, dobra.
Bo to jednak masło orzechowe, mówimy, że słodkie, ale jednak też jest i wytrawne i nadaje się do wszystkiego masło orzechowe.
Gdybym miała swoją restaurację, to też sobie bym zrobiła takie fajne naklejki i bym sobie przyklejała je na słoiczki. Podoba mi się to, że tak wszystko brandują.
No to może otwórz własną restaurację, żeby mieć słoiczki.
I naklejki.
I naklejki. Hmm.
To jest w ogóle...
Jakby z dodatkiem czegoś jeszcze.
Z jakimś karmelem?
Już patrzę. To jest masło orzechowe z kajmakiem i cynamonem. Chociaż mi tutaj...
Mm, kajmak. No, ale cynamonu nie czuję.
Ja też nie. Przez to to jest jednak słodkie.
Jest bardzo słodkie i jest takie też trochę klejące.
Jako deser świetne, do ciast, ale też na chlebek. Będzie pyszne.
No, ale na chleb właśnie z jakimś dodatkiem jakiegoś ym, kwaśnego dżemu.
To co, Nutella czy biała czekolada?
No, Nutella.
Hmm.
No dobra, ale Nutella to nie jest.
To jest taki krem daktylowy z dodatkiem czekolady i nie jest aż tak słodkie, przynajmniej po tym maśle orzechowym.
Daktylowy. Nie, nie jest. Jest na pewno słodkie, jak się weźmie pięć łyżeczek, ale jest dużo mniej słodkie niż to masło orzechowe. Ale dobra.
Dobra. Jako dodatek do owsianki, do naleśników, ale też nie, że same naleśniki z tym, tylko z czymś jeszcze.
Mhm. Mhm.
Serkiem jakimś mascarpone. Na koniec biała czekolada. Pachnie wanilią trochę.
No, wanilią na maksa.
Dla mnie trochę, dla Soni na maksa.
Ale jest yy, taka twarda.
A, taka twarda jak masełko.
Mm, pachnie mi danią.
Ej, bez kitu, no.
Ty tak nie przepadasz za wanilią, nie?
Kto ci to powiedział?
<laughs> Gdzieś przeczytałam w wywiadzie. <laughs>
Nie, ja lubię wanilię, tylko nie lubię takiej sztucznej wanilii, a to jest taka prawdziwa. Jest to intensywnie waniliowe.
No.
To nie jest taka biała czekolada, taki krem z białej czekolady, jak się spotyka, nie wiem, w Charlotte czy tam w Petit Paris w Poznaniu.
Tak. No nie, nie, nie.
To nie, to jest coś, coś innego. Także trzeba lubić wanilię. Druga kanapka to kanapka wegańska, kanapka boczniaki, miso. Próbujemy. W skład tego zestawu wchodzą oczywiście pieczone, szarpane boczniaki z miso. Do tego jest białe kimchi z czarnym pieprzem, jest wegański miso majonez z kurkumą i tymiankiem, są kiszonki własnej roboty oraz ziarna prażone z kozie radką. Robimy. Znów bierzemy dwie kromki pieczywa, choć ja akurat wziąłem cztery, bo od razu robiłem dwie porcje. Jedną z nich smarujemy wegańskim majonezem miso, a drugą odsączonym kimchi. Odsączenie jest istotne, bo inaczej soki z kimchi rozciapciają nam chleb. W międzyczasie w rondelku lub niewielkim garnku, najlepiej mniejszym niż u mnie, podgrzewamy boczniaki z odrobiną wody. Gotujemy, aż woda całkowicie wyparuje. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy kromki i smażymy do uzyskania wymarzonego koloru, choć Nie radzę marzyć w tym wypadku o kolorze czarnym. Pieczywo przekładamy na deskę i ładujemy boczniaki na kromkę z kimchi, a potem powinniśmy dodać ziarna. Ja sobie o tym przypomniałem już po złożeniu kanapek i troszkę musiałem się nagimnastykować, by je wrzucić do środka. W każdym razie składamy kanapki w całość, tniemy na pół i cieszymy się tym widokiem, choć ja bym się bardziej nim cieszył, gdybym lepiej złapał tutaj ostrość. Smacznego! Druga kanapka wygląda podobnie, ale w środku jest całkiem co innego i zapowiada się przednio. Troszkę tam podskubałem w trakcie przygotowywania i jestem dobrej myśli. Mm.
To są boczniaki.
Mhm. Boczniaki w miso z dodatkiem majonezu miso, wegańskiego majonezu miso. Do tego jeszcze jest kimchi z czarnym pieprzem, więc stało się z taką umamiczną bombą. Pełno smaku umami i smakuje naprawdę dobrze. Mocniej podsmażyłem tym razem pieczywo i już aż tak się nie rozpada, mimo że same boczniaki są o wiele bardziej rozpadające się niż pastrami. Jest to kanapka w stu procentach wegańska, także każdy weganin może śmiało ją zamawiać, ale nie tylko, bo te smaki są na tyle ciekawe, na tyle wyjątkowe w kontekście innych kanapek, nie tylko tych, które można sobie zamówić z klatki B online, ale generalnie wszystkich kanapek, jakie jedliście kiedykolwiek gdzieś na mieście, no to to jest coś absolutnie wyjątkowego. Niekoniecznie podejdzie każdemu, niekoniecznie to są smaki dla wszystkich, ale jest to na pewno coś, co spotkać w polskiej gastronomii bardzo trudno.
Nie chce mi się pić tego alkoholu, ale to zrobię, poświęcę się.
Ale to co, jakieś kieliszki mam wziąć do tego? Jak myślisz?
No tak, to będziemy z butelki żłopać. Dobra, dawaj.
Ale od czego zaczynamy?
Lej, lej. No od tego, no.
Od klatkówki, która w sumie jest nalewką nie wiadomo z czego. W sensie my nie wiemy z czego, później najwyżej sprawdzimy. Pachnie słodko, jak taka cytrynóweczka albo tak niewiele ci naleję.
Oj. No, odrobinę.
Kwaśno-słodkie.
No nie czuć tak alkoholu.
No tak, no bo to pewnie nie ma dużo procent. Teraz coś ciekawego. To jest nalewka z jalapeno.
Tego się trochę boję.
Czyli co będzie ostre? Albo będzie taki jak ten dżemik.
No to bardziej czuć alkohol. Co?
Już nie to powiedziałem. Zdecydowanie mocniej alkoholowe, przynajmniej pod kątem smaku. Procent może mieć tyle samo.
To ładnie pachnie, wiesz?
Ładnie?
No.
No, tak mlecznie.
No, taki... O, okej, wystarczy.
Taki likierek bardziej.
No, taki likierek. No, dobry. Słodki likierek.
O, taki słodko-słony, bo to słony karmel jednak.
Mhm.
Czuć.
Dobre, no, smaczne.
Dobre w niewielkich ilościach, jako dodatek do czegoś.
No tak, no bo tego się nie pije w dużych... Nie stawiasz tego na stół i pijesz <laughs> przez te. Dobra, dawaj.
Co ci najbardziej smakowało z tego wszystkiego?
Z tego wszystkiego czerwone kimchi i może barbecue bacon?
Zaskoczyłaś mnie, że wybrałaś barbecue, bo raczej nie przypadasz za sosem barbecue.
No nie, ale ja tu tego barbecue jakoś tak mega nie czułam. A, i, a z tych słodkich to nie wiem, no chyba te, te Nutella, Nutella daktyle.
U mnie też kimchi czerwone, to kupiłbym sobie więcej tych słoiczków. I to masło orzechowe też mi smakuje, aczkolwiek używałbym go inaczej niż,
Oj, słodkie no.
niż tradycyjnego masła orzechowego.
A z alkoholi?
Z alkoholi ten słodki, słodki słony karmel.
Słodki.
Choć ta klaskówka też fajna, w sensie to jalapeno w ogóle nie, a te dwa ok.
A jakie są ceny tych produktów, mój drogi?
Ceny tych produktów znajdziecie na sklep kropka klatka b kropka p l.
Ale mniej więcej ile za słoik? Taki kimchi.
Kilka, kilkanaście złotych. Raczej kilkanaście złotych niż kilka, choć coś za kilka złotych też chyba jest. I są też inne przetwory. Nie, nie mamy wszystkich tutaj. Te przetwory też się zmieniają, więc czegoś, co my mamy dzisiaj, może nie być teraz, kiedy wy to oglądacie.
Mhm.
W sklepie Klatki B znajdziecie jeszcze więcej kanapek w zestawach D I Y. Jest zarówno część tych, które chwaliłem wiosną, jak i kilka nowych propozycji, na przykład kanapka z corned beef. Są też inne dania, jest na przykład sos do takiej azjatyckiej carbonary. Do najciekawszych propozycji, również jeśli chodzi o przetwory, linkuję w opisie. Tak jak mówiłem już dwukrotnie, wszystkie te pyszności możecie zamawiać przez stronę internetową sklep kropka klatka b kropka p l. Wykorzystując kod maciej je pisany przez dwa J, oczywiście macie też dla pewności teraz kod na ekranie, dostaniecie pięć procent zniżki, a zamawiając jedzenie w kwocie powyżej stu pięćdziesięciu złotych możecie liczyć też na darmową wysyłkę. Tyle ode mnie, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie, a ja w tym momencie się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!